Szkoło, ojczyzno nasza, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Tak by zaczął Mickiewicz treść swej inwokacji, gdyby w czas epidemii siedział do wakacji przed komputerem swoim na zdalnej nauce. I mimo że jest łatwiej wyjść dzisiaj do W C, kawę ciepłą w dogodną porę można wypić, jednak z zamknięcia tego każdy chce się wykpić.
Bo co to za nauka? Trzeszczą mikrofony, a ekran jest na naście części podzielony i nie widać, kto ziewa, kto zajada płatki, kto pierdziel zasłużon zbiera od swej matki.
A komu właśnie kot po klawiaturze chodzi? Kto zaś w meandrach myśli swoich brodzi, jest tu ciałem, a duchem kędyś ulatuje, bo nawet wiadomości na mnie odczytuje?
Taka właśnie nauka jest w czasach zarazy, gdy musimy zachować rządowe nakazy. Zostać w domu, gdy serce wciąż do ludzi rwie się. Poszedłby człowiek do szkoły w tym bielańskim lesie.
Dlatego, maturzyści kochani i drodzy, i radości, i smutki musimy na wodzy trzymać w czas ten dziwny waszego odejścia, gdy dystans nas społeczny dzieli, nie do przejścia.
Nie tak miały wyglądać wasze dni ostatnie. Głos wzruszony i drżący dziś nam się nie zatnie. I łza internetowa inna niż prawdziwa. Lecz przyjmijcie jednako od nas gromkie wiwant.
Bo nawet przymusowe te koronaferie na chwilę tylko zamkną wam życia arterie. I w świat ruszycie zaraz jako lotne ptaki. W świat zmieniony, trudny, dawnemu niejednaki.
Więc przyjmijcie dziś od nas bardzo ciepłe słowa szczęścia i radości, i mocy, żeby głowa, ciało i duch były pełne zdrowia i siły, żeby was złe myśli w snach nie nachodziły.
Żeby śniadanie zawsze samo się robiło, żeby też kawy w kubku nigdy nie ubyło i żeby na maturze, kiedy by nie była, każdy z was walczył i każda walczyła.
Żebyście znaleźli swoje drugie połówki, a kieszeni waszych trzymały złotówki. Żebyście w pracy nigdy nie wpadali w amok, byście trafiali ubi caritas et amor.
I jeszcze na sam koniec, w tym ostatnim słowie, przytoczę zdanie, które wybraliście sobie. Dążcie do rzeczy wielkich przez życie swe całe, a szanujcie i ceńcie także rzeczy małe.
Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Życzę powodzenia na maturze. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy, a od swojej klasy, od drugiej A, też przekazuję Wam serdeczne pozdrowienia. To oni mieli Was żegnać w piątek. Może kiedyś jeszcze tego dokonają, ale na ten moment też od nich. Wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się. Powodzenia z Panem Bogiem.
Życzymy Wam wielu sukcesów.
Dużych i małych. Powodzenia.
Do zobaczenia.
Kochani, serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam powodzenia i trzymam kciuki. Bądźcie zdrowi.
Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie mi kiedyś Was spotkać, zobaczyć, porozmawiać z Wami. Życzę Wam, aby dobro do Was wracało, aby szczęście Was każdego dnia dopadało. Po prostu bądźcie szczęśliwi.
No i powodzenia!
Kochani, ściskam Was mocno absolwencko, trzymam za Was kciuki, głowy do góry, wszystko będzie dobrze. Buziaki, pa!
Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Hey students, enjoy your lives, be happy, stay healthy and safe. Bye!
Trzymajcie się, moi drodzy, i mam nadzieję do zobaczenia w bardziej sprzyjających okolicznościach. Enjoy your lives!
Pozdrawiam Was.
Trzymajcie się. Moi drodzy, bonne chance et bon courage.
Moi drodzy, żeby w dorosłym życiu już nikt nie wystawiał wam czerwonych kartek. Trzymajcie się i bądźcie zdrowi.
Pozdrawiamy.